Witam. Dla przypomnienia, jestem Platine. Kontynuujemy spotkanie z dodatkiem lektora głosowego do gry World of Warcraft. Tak jak obiecałem kilka dni temu, mamy już dostępny kolejny pakiet głosowy do dodatku. Tym razem zawiera on zadania z lokalizacji startowych Hordy. Na panelu użytkownika wygląda to tak. Wejdźmy zatem do gry. Zanim przejdziemy do czytania zadań, przedstawię Wam nowe funkcje dodatku. Mamy tutaj możliwość wyboru kanału audio, na którym głos będzie odtwarzany. Mamy kanał efektów, kanał dialogów, kanał otoczenia i kanał główny master. Możemy też od razu otworzyć okno ustawień audio gry i tutaj dostosować głośność poszczególnych kanałów do naszych wymagań. Lokalizacja startowa orków.
Wreszcie jesteś w odpowiednim wieku, poszukiwaczu. W wieku do walki w imię Hordy, aby zdobyć uznanie wodza. Tak, Kaltung przygląda ci się uważnie. Poradzisz sobie. Nie ulega to wątpliwości. Chciałbyś znaleźć wielkiego smoka lub demona i udusić go gołymi rękami. Ale może byłoby mądrzej, abyś rozpoczął od czegoś mniej niebezpiecznego. Kaltung śmieje się. Zgłoś się do Gorneka. Lepiej nadaje się do przydzielania zadań dla młodych żołnierzy. Znajdziesz go niedaleko, przy ogniu.
Lokalizacja startowa nieumarłych.
Poszukiwaczu! Powstań, poszukiwaczu! Witamy z powrotem w świecie żywych. Z błogosławieństwem i mocą Mrocznej Pani uwolniłam cię z uścisku śmierci. Nie jesteś niewolnikiem, poszukiwaczu. Możesz wybrać teraz drogę, jaką chcesz podążyć. Jeśli postanowisz służyć Mrocznej Pani Sylvanas, radzę ci porozmawiać z grabarzem Mordo. Znajdziesz go za mną na cmentarzu.
Lokalizacja startowa Taurenów.
O co widzisz tutaj jest dziełem kolco zwierzy, młodzieńcze. Rok po roku wkraczały do naszej wioski. Wielki kataklizm w końcu wyrzucił ich ze swoich nor i rozprzestrzenił je jak szarańcza po całym kraju i teraz widać wynik. Moja własna matka zmarła przez ich podboje. Dziś jesteś już dorosły. Dzisiaj możesz wziąć broń i walczyć w imię plemienia i pomścić wielką matkę. Podążaj zgodnie ze ścieżką na wschód, gdzie jest mój syn, Grul. On poprowadzi cię do walki przeciwko tym bestiom.
Lokalizacja startowa trolli.
Plemię Darkspear, plemię Mrocznej Włóczni, od dawna było ofiarą, wyrzutkiem. Co rusz uciekaliśmy z jednego miejsca w drugie. Teraz los przyprowadził nas tutaj. Vol'jin zaproponował, że będzie nami prowadził i dzięki jego mądrości zaszliśmy tak daleko. Teraz ta sama mądrość daje nam perspektywy w chaotycznej hordzie pod wodzą Garrosha Hellscreama. Nie, tym razem nie uciekniemy. Tym razem będziemy walczyć o nasz dom. Czas na rozpoczęcie twojego treningu, poszukiwaczu. Porozmawiaj z Nortet na wschodzie.
Lokalizacja startowa krwawych elfów.
Im szybciej rozpoczniesz swoje nauki, tym lepiej dla nas wszystkich. Nie ma tu wiele miejsca na błędy, więc słuchaj uważnie. Płonące kryształy, zielone, unoszące się na zachód od słonecznej iglicy obiekty, przez długi czas służyły jako źródło energii dla przeprowadzanych na wyspie eksperymentów. Żmije many były ich strażnikami, jednakże kompletnie zdziczały po tym, jak na skutek najazdu plagi na Quel'Thalas straciliśmy nad nimi kontrolę. Jedynym wyjściem jest przerzedzenie ich szeregów. Zrób to, po czym wróć do mnie.
Lokalizacja startowa goblinów.
Po tym, co się działo w Kajamite, brygadzista Dampwick pilnie chce się z tobą spotkać. Mówił coś o zbuntowanych trollach. Kajamite, wykopywany przez naszych troli, jest kluczowym składnikiem do Kaja Coli. Zbijamy na tym bąbelkowym napoju fortunę, a ty za to szybko dostaniesz promocję na księcia handlu. Jednak najpierw musimy wznowić produkcję. Znajdziesz brygadzistę na wschodzie. Masz? Daj mu to, by pobudzić go do pracy.
Pakiet głosowy dla Hordy zawiera zadania z lokalizacji startowych wszystkich sześciu podstawowych ras Hordy, a także zawiera 5 ras specjalnych Hordy. Statystyki pakietu to 103 zadań, 261 głosów i to wszystko zajmuje 38 MB danych. Rasy wspólne, czyli Pandaren i Dracthyr, będą zawarte w oddzielnym pakiecie głosowym. Tworzenie tego pakietu musimy niestety odłożyć w czasie, ponieważ teraz rozpoczęliśmy pracę nad zadaniami do nowego dodatku The War Within. Postaramy się zdążyć na premierę tego dodatku. W tym filmie to by było wszystko. Cześć!